Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Roadcrafta. Lecimy dzisiaj z ostatnią misją na tej mapie bodajże. Miejmy nadzieję, że się uda. Jak widzicie, transport jest duży. <clears throat> Tak, zapakowałem go poza odcinkiem, żeby po prostu nie przedłużać, bo tam i tak nic ciekawego nie było. Miałem załadować go na tamtego, ale jest to tak duży transport, że albo bym musiał to na dwa razy robić, albo bym musiał jakoś kombinować, więc wolałem po prostu to skrócić, nie? Żeby po prostu <laughs> więcej się na ten transport ustawić, bo transport będzie na pewno ciężki, to jestem pewien, nie? No właśnie, a propos, włączyłem odcinek i od razu deszcz, standard, nie? Przecież dlaczego by miało być inaczej? A mogło być tak pięknie, było pięknie słonecznie. Przed odcinkiem, włączam odcinek, koniec, nagrywanie i od razu deszcz. Normalnie jakby w grze ustawili tak, nie? Jeżeli odcinek, to od razu cyk, włączałem deszcz i do widzenia po odcinku. Teraz tylko pytanie, w którą stronę ja mam jechać. Oj, coś czuję, że może być problem z tym dojazdem. Oj, powiem wam, że będzie ciężko. Chyba trzeba będzie tu mobilne centrum gdzieś przywlec. Bo widzę, że nie wiem, czy podjedziemy z takim ciężarem. No kurde, patrzcie, Zix jest niby tak mocnym pojazdem, targa taki wielki, nie? Ale na pewno nie ten używany. Zresztą w ogóle przyczepności nie ma na tych kołach. Ja nie wiem, co ja mam teraz z tym zrobić, faktem. Tu nigdzie nie przejadę, bo tu się nie da. Tu jeszcze gorsze błoto jak tam. Tu bym przejechał, ale to jest takie błoto, że ulgnę na pewno. Tu przy brzegu nie przejadę. Tu bym przejechał, ale asfaltówką dopiero. Co ja mam z tym teraz zrobić? Jakoś spróbować inaczej podjechać? To wszystko wina deszczu. Jak się robi deszcz, to nagle tu się wszystko ślizga, nie? O, teraz nawet do tyłu nie mogę jechać magicznie. To ciekawe dlaczego. Nie wiem, spróbuję to jeszcze jakoś od innej strony wziąć. Z innego miejsca, może jakoś podjedzie, co? No będzie to bardzo ciężki transport, to jestem pewien. Jeden z najtrudniejszych, jakie robiłem chyba w grze dotychczas. Bo chyba tak dużego transportu w grze to jeszcze nie miałem, żeby praktycznie trzy wielkie kontenery przewozić. No dwa i generator, ale to jest prawie jak trzy, nie? Mam nadzieję, że się uda przejechać wszędzie, choć wiem, że to będzie ciężkie. Chciałbym dojechać jak najdalej bez pomocy innego pojazdu, no bo tu jest kawał trasy, nie? 1200 metrów, a to nie jest mało. Więc mam nadzieję, że wszędzie dojedziemy, no. Dopiero się okaże, co prawda, ale miejmy nadzieję. Fajne jest to, że jak się wychylamy, to widać te. A nawet lusterka działają, więc szacun dla twórców. Bo jednak się o większość detali postarali.
Ojka. Głos mi coś siada ostatnio. Ale nieważne. Jakoś żyję. <clears throat> Tak czy siak. Mam nadzieję, że teraz przez to błoto tu przejedziemy. Jakby ten deszcz przeszedł, byłoby o wiele lepiej, no ale akurat nam przejdzie, nie? Akurat jak my pojedziemy, to on nie przejdzie. Będzie lało jak z cebra, aby nam utrudnić grę. Może tu spróbuję przejechać wyżej. Miejmy nadzieję, że się nie wywróci. Okej, na razie jako tako idzie z górki. To jest aż podejrzane, ale tu już tak lekko nie będzie. Bo tu jest błoto. Chyba że pojadę tak brzegiem, wiecie, trochę po tej polance, to może się nie utopię. Wtedy byśmy jakoś nawet to przejechali. Chyba że gdzieś też będzie miękko, no to wtedy już koniec. Ulgniemy na amen, bo tu są te wystające pnie. I tu jest też piasek, kurde, na tym piasku, żebyśmy nie usiedli, bo tu będzie najgorzej teraz. Jak tu ulgniemy, to będzie problem. Jak nie ulgniemy, to już jest z górki. O, tu jest ten w ogóle. Tartak i nasze te maszyny. Spoko. Będzie po całej mapie wszędzie maszyny, tylko ona akurat holować nie potrafi niestety. Ale to właśnie lubię, że na całej mapie wszędzie mamy maszyny i wszędzie gdzie coś to jeździmy i w razie co można się jakoś podratować, nie? A w SnowRunnerze to jest w sumie zależnie od mapy. Są mapy, gdzie faktycznie wszędzie macie sprzęt, a są takie, gdzie macie tylko w niektórych miejscach. I kolejny trudny teren. Ciekawe, czy teraz przejadę te wydmy, co tu wysypałem. Jednak trzeba było, widzicie, je wyrównać, bo kurde, teraz będzie problem jak żeby tu przejechać i się nie zawiesić. Bo tak jak tamtą jakoś przejechałem, tak to może być gorzej. Chyba że jakoś się uda przejechać. Żeby tylko przejechać i się nie wywrócić, to będzie dobrze. No, pięknie, deszcz przeszedł, jak fajnie. Ojejku, jak ja się cieszę. Jak dobrze. Tego mi właśnie brakowało, żeby ten deszcz przeszedł, a teraz to już powinno iść z górki. Może nie będzie tak mokro. No jakby się to udało dostarczyć, to by było fajnie już, nie? Bo byśmy mieli misję z głowy, że tak powiem. Tylko no właśnie, trzeba jeszcze z tym dojechać. Ale już tam tylko kilometr został, więc nie ma tragedii. Ale no, coś czuję, że z 20 minut to my pojedziemy, nie? Bo to nie jest demon prędkości, jak wszyscy wiemy. <clears throat> A, jeszcze mieliśmy te pojazdy zobaczyć, co są w sklepie, ale to może jak dojedziemy. Jak nie, to na nowej mapie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? W ogóle. No bo ogólnie nie wiem, co teraz kupić. Chyba jest jakiś nowy dźwig do odblokowania, założę się. Albo jakiś inny pojazd, nie pamiętam. Bo tam chyba, jak pisało w którymś odcinku, tylko nie wiem, czy to był dźwig, czy to był inny pojazd. Nie pamiętam, co to była nazwa, do którego pojazdu to była. Najwyżej się zobaczy, nie? Dobrze, że tu mamy tę dróżkę wysypaną, bo tu byśmy nie przejechali normalnie. Ale liści pospadało. Cała droga usypana. No, tu już pójdzie, myślę, nieco lepiej, bo tu już jest droga o wiele przyjemniejsza. Tu zaraz będzie asfaltówka. A przynajmniej powinna być. No, jak tam wyjedziemy, to już będzie w miarę. Tylko jeszcze trzeba się tam dotoczyć, a tym to, jak widzicie, idzie, bo idzie. Nie wiem, myślę, czy nie kupić tego, wiecie? Tego Zixa, bo on... Tamtego mamy i on tamten jedzie, więc ten też, kurde, powinien jechać, tak mi się wydaje. Bo ten to jest... Ten to się nie nadaje, szczerze powiedziawszy. Ten to jest takie... Ból trochę nim jazda. Gdyby on miał trochę lepszą przyczepność na kołach, to spoko. Ale to, co on ma chwilowo, to nie. Bo on stopy ma, widzicie, dość wysoko. No może nie aż tak wysoko, no ale żeby nimi zahaczyć, trzeba się postarać, nie? A on po prostu na prostym, jak jest mokro, to on się ślizga i jest koniec. I wtedy już nic nie zrobicie. No teraz już 500 metrów, to w razie co się mogę ratować. Bo tu już jesteśmy przy bazie, przy tym to na spokojnie. Bo ja myślę, jak tam dalej mam dojechać, bo nie pamiętam, jak się tam jedzie. Trzeba będzie zobaczyć, jak przejedziemy przez ten zakład. No ale dobrze, że się udało te trzy rzeczy naraz, ale to chyba generatory i nie wiem, co to trzecie jest. Pompa chyba, nie? To jest pompa? Tak, pompa. Pompa i dwa generatory. Dobra, gdzie to teraz? A tam prosto. A nie, chwila, nie prosto. My musimy przejechać tu. Po tych piaskach tutaj. Za mało się zadałem. Wykręca się? Wykręca się. Bo my sobie pojedziemy tutaj, tak jak jechaliśmy te betoniarki, bo w ten sposób jest chyba najszybciej niż tam naokoło się gdzieś bawić, jeździć, wymyślać, wiecie, o co chodzi, nie? A tu sobie elegancko przejedziemy, jak królowie. No. Tu powinno iść bez większych problemów.
A z tymi betoniarkami, powiem wam, za odcinkiem się męczyłem, przepychałem ją jeszcze raz, bo mówię, no asfalt bym wylał, ale co ja kurde będę znowu kilometry asfaltu wylewał, jak ja zaraz mapę kończę. Tak nie opłaca się niby, nie? Fakt, że ja mogę do tej mapy zawsze wrócić, no ale oni i tak chyba nie dają nowych misji do map, z tego co wiem. No chyba że jest inaczej. To jeżeli dają jakieś nowe misje, to zawsze możecie mi napisać w komentarzu, chętnie się dowiem. Chociaż nie widziałem bynajmniej. Ale 140 tysięcy mamy, więc powiem wam, kaski sporo wpadło. Teraz mnie zastanawia to, czy jak ja tam wjadę, czy ja to będę w stanie postawić, czy ja muszę jechać po dźwig. Bo nie wiem, czy się tak wykręcę tą lawetą. Do tego pierwszego się wykręcę, a do tamtych to boję się, że może być ciężko. Nie wiem, spróbuję tak zajechać. Może się uda, może nie. Tak wiecie, trochę ze skosu, trochę tak. Hehe, to tak nie pójdzie, jak ja myślę. Chyba będzie dźwig jednak potrzebny. To nie? Bo co, tyłem spróbować wycofać? Ale to nie, to raczej nie pójdzie tak. Albo tak bokiem, całkiem wykręcę się. Tylko to pewnie musi być pusto, nie? A, przemyśleli twórcy. No dobra, jak przemyśleli, to wiecie, to trzeba. Siadamy w dźwig i jedziemy dźwigiem. Tylko trochę się tu przestawię jeszcze, delikatnie. Żeby tu był przejazd. O, może odleci. Trzeba lecieć jeszcze po dźwig. Gdzie mamy dźwig? Gdzieś tu. Tu nie ma, ale to nic, zaraz będzie. Sobie wezwiemy. To nie problem dla nas. Bo mamy blisko, więc na spokojnie. Rozpędzimy się i można jechać. Ciekawe, czy to są ostatnie misje, czy jeszcze jednak jakieś będą. Bo jak gra mnie nie lubi, to znowu mi jakąś głupią misję podrzuci. No ale to się dopiero też okaże, nie? Ktoś mi wyjaśni, skąd ta beczka się w tym miejscu wzięła? Przed chwilą jej tu nie było. Albo ja jej nie zauważyłem. Nie wiem, ale ja jej tu nie widziałem wcześniej. Nie, ale ten dźwig jest naprawdę fajny, lubię go. Jeden z lepszych.
A chyba są ile? 4 czy 5 dźwigów? Chyba 5. Nie wiem, nie pamiętam, bo HDS-ów nie liczę, ale to chyba i tak są 4. Bo jest ten taki mały, potem jest ten, potem ten taki na gąsienicach i chyba jakiś jeszcze jeden był. O ile się nie mylę. A, tylko będę musiał i tak zabrać pierw ten z góry, nie? Bo nie wezmę tych z dołu. No. To my ciebie sobie zostawimy, tę pompę. Na razie na bok. A postawimy sobie to. O, znowu będzie padać. Już to widzę po zmianie pogody. No, widzicie? Mówiłem. Dobra, a nie, chwila, pompę jeszcze. Bo i tak muszę sobie zamocować tę pompę, żeby ją tam przenieść. No halo, o, bo chciałem to. Dobra, teraz do góry. Sobie tym podjedziemy na spokojnie. Naprawdę mam dosyć tego deszczu. Chyba zaraz pójdziemy w inną mapę. No, jeszcze troszeczkę. Ale plus jest też taki, wam powiem, że muszę i tak przejść na dźwig. Że na przykład możemy sobie wybierać mapy, nie? A nie, że jest na przykład po kolei. Ja wziąłem tak z góry na dół, a na przykład ktoś mógł wziąć odwrotnie, nie? Czy na przykład wziąć te od dołu albo te ze środka. Czy to lepiej, to nawet nie wiem, ale mi się wydaje na przykład, że no bynajmniej dla mnie, że ja na przykład wolę po kolei. Nie wiem, czy jak wy wolicie, ale na przykład ja lubię robić z góry na dół. Czy to ma znaczenie? Obstawiam, że ma takie, że wam się inne pojazdy odblokują, zależnie od mapy. To na pewno. Bo tam były, widzieliście, inne, znaczy tu był inny i tam chyba też były inne. Nie pamiętam, co to było odblokowane. Chyba ta nie, nie kruszarka, co tam było? Nie pamiętam. No tak czy siak, zapora wodna, raport naszych analityków, twoje działania doprowadziły nie tylko do naprawienia szkody, udało ci się zapobiec jeszcze większej katastrofie. Zasługujesz na słowa uznania za dobrze wykonaną robotę. No i pięknie, naprawiliśmy tę zaporę w końcu. No, mamy ukończone.
That wasn't easy. You did good work there. I don't know about you, but this calls for a celebratory coffee. Get some rest. You earned it.
No, w końcu.
Wymagało to ciężkiej pracy, trochę przekleństw i mnóstwa kawy, ale utrzymaliśmy się na powierzchni. Woda jest tam, gdzie jej miejsce, a my jesteśmy gotowi na kolejne wyzwania. No dokładnie. I ciężkiej pracy, i przekleństw było dużo. <laughs> A kawa jak najbardziej też się przydała. Myślę, że tu już chyba nic nie mamy do roboty na tej mapie, więc możemy sobie zobaczyć nową. Obczaimy ją sobie przy okazji. <clears throat> Niech mi się tylko załaduje w końcu. No, mamy już 4-5 map ukończonych. Zapadliska, czy one są w Europie, czy już są w tym? Dobre pytanie, bo nie wiem. Ja tu nie mam postępów, to jakie ja mam tu mieć postępy? Nie wiem, czym jest znów postępy na mapie, ale... Czekajcie. Tak samo tu mam jakieś zbugowane infrastruktury, nie? Bo jest 9. Na tej mapie wszystkie? O, a na tej są wszystkie. A przecież tam nie ma infrastruktur, bo pamiętam, bo wszystkie robiłem, to nie miał na 100% mapy. Więc nie rozumiem, o co tu teraz chodzi, że tu mam tak... Ktoś mi może to wyjaśnić, czemu to mam na przykład 5 na 12, 13 na 22, tu na przykład są 3 na 3. Tu jest 9 na 19, tu jest 24 na 24. Jak to działa? Zresztą na niektórych mapach jest dobrze, a na niektórych to źle pokazuje. <clears throat> No dobra, to pojedziemy po kolei, zapadliska w takim razie. Rozpocznijmy je sobie, chociaż zobaczymy, co tam ciekawego, nie? Nową mapę możesz rozpocząć tylko w pojeździe zwiadowczym. Z innych pojazdów z garażu skorzystasz później. Aha, no dobra. No co tu wziąć? Podstawka, nie? Ten jest spoko. Ten jest też fajny. A to są zapadliska. To lepiej jak pojedziemy Lynxem, wydaje mi się. Lynxem? Lynx? Jak to się kurde odmienia? Nie pamiętam. No i zobaczymy, co na tej mapie nas spotka, nie? W końcu zakończyliśmy tą wredną mapę. Uuu, już mam jej dosyć. Ciekawe, czy to jest europejska, czy właśnie amerykańska jakaś. Albo jeszcze jakaś inna. Kto wie. Operacja zapadliska. Afryka Północna. Lato. W wyniku pomyłek firmy wydobywającej gaz na tym terenie doszło do wybuchów skutkujących zapadnięciami. Twoja firma została wysłana, by doprowadzić do wznowienia produkcji i udzielić wsparcia logistycznego. Spoko. W Afryce chyba nie byliśmy jeszcze, a przynajmniej nie północnej. Ale ładne tereny, takie kurcze. Fajnie wygląda. Afryka. Ale zapadlisko, kurde, faktycznie wybuchli tu trochę. Oj, ta mapa widzę jest spora też. Nie jest ona mała. No to nawet dobrze, że wzięliśmy Lynxa.
This area is what happens when you get overly enthusiastic about digging up gold. Or, in this case, natural gas. Hard to blame those folks. All this money just waiting to be made. Too bad that when all the gas is gone, you get an empty cave that collapses. Who would have thought? Well, they didn't.
<laughs>
You can set your first base up in the nearest town to the south. Drive on over there and look for a good spot.
No to tu mamy spoko. Teraz sobie zobaczę mapkę, no nic nie będę widział. O kurde, ale ona musi być kolosalna. Ja pierniczę, ej, widzicie to? Ta mapa jest ogromna. O, ona jest taka wielka? Ej, powiem wam, nie, że ta mapa jest kurde wielgachna, jak się tak spojrzy. No, będzie co tu robić, to na pewno. A, jest zaznaczony, okej. No dobra. A nie, jeszcze czekajcie, jeszcze sobie zobaczymy w sklepie, co mamy nowego. Aha, tylko ja tu sklepu nie mam. <laughs> Czekajcie, to inaczej zrobimy. Wrócimy sobie do centrum. Ja zapomniałem, że tu sklepu nie ma, nie? I tak otwieram, otwieram, patrzę, a tu nic. No nową mapę myślę zaczniemy od kolejnego odcinka. A ja nie mogłem się powstrzymać, musiałem zobaczyć, co to będzie za mapa. Także spoko, wejdziemy sobie do sklepu teraz. I tak. Myślę, co tutaj zrobić za zakupy chwilowo. Co nam się w ogóle odblokowało. Przede wszystkim bym chętnie to kupił. On ma kurde przyczepność o wiele lepszą, co jak co. 4, 3, 2, 5, 5. Zobaczmy, jak ma ten w garażu. Gdzie jest ten Zix? Tu. 3, 1. <laughs> No. Trochę lepsza mobilność i przyczepność, a bardzo mi ta przyczepność obchodzi, nie? Tak samo Lynx. Lynxa mamy 3, 2, 3, 2, a ja chcę zobaczyć tego drugiego Lynxa w sklepie, zwiadowcę. Ale nie tego Lynxa, tylko tego. 4, 5, 4, 1. On jest spoko. To jest chyba jeden z lepszych takich zwiadowców. A tu jest jeszcze zwiadowca gąsienicowy. To już naprawdę będzie maszyna. No myślę, czy na przykład takiego sobie nie załatwić, nie? Bo ten na przykład ma zasięg, skanery i tak dalej 22, 5, 40, 5, 40. Ten 24, 4. No to ma ciutkę słabszą wyciągarkę, ale to nic. I tu ma trochę lepszy skaner terenów. Bo myślę, że taki by się przydał. Jest to chyba najlepszy zwiadowca w grze, bo Lynx nie jest aż taki dobry. Chociaż też nie jest zły, nie? Ale no mówię, nie jest najlepszy. Tego i tak chyba kiedyś kupię. Może kiedyś, nie wiem. Bo do transportu, jeżeli ma siłę, to jest dobry. No ale to się okaże. Ale co jeszcze nam się odblokowało tu? Okej, to się odblokowało chyba.
Jaki to jest gigant! Ja pierdzielę! Dobra, jaki to jest... Ale to ma gąsienicę. Jakie to jest wielkie. Ciekawe, czy to pływać potrafi. Ale to jest gigant. Ja, w porównaniu z tamtym mobilnym centrum, nie? To to jest po prostu jejku. Dostęp do magazynu zasobów. Do magazynu zasobów? Czyli, że co, że my tu możemy sobie normalnie w tym odebrać logi i tak dalej? I różne To jest... To czekajcie, jeszcze coś się odblokowało? Po kolei, drogowe. No tu chyba wszystko, co było, to jest. Z tego, co wiem. Tego bym sobie też kupił. On jest spoko. Bo ten ma 6, tamten ma 6, ten ma 4,9. No. Trochę szerszy. Coś jeszcze? Tajgi nie chcę, bo tajga jest taka sobie. A, tutaj jest jeszcze wywrotka, taka śmieszna. 5 ton ma ładowności. A to ile ma tajga? 10. To nie wiem, na co komu wywrotka za 42 tysiące, co ma 5 ton, ale może, nie wiem. Może się przydaje, a na przykład to. Ona ma ile? 20. Ojejka, wyszedłem za mocno. Czekajcie. Kliknąłem za szybko. Kolejne. Tu transportowe. No to mamy tą Alkesa, który jest spoko. Tego Worona jest spoko. Zixa by się przydało mieć. No i z tych to chyba wszystkie, no bo reszta to jest... A i mule jeszcze, a reszta to są takie nieużyteczne. W skrócie. Nieużyteczne. No może jeszcze to... A nie, Proseka też taka sobie. Bo miałem i nie jestem jakiś zadowolony z Proseki. Tu do wycinki drewna. Przydałoby się frezarkę kupić. Ale nie wiem, bo jest droga. Tak, resztę no chyba mamy. Do wycinania nam raczej jeden harvester starczy póki co, nie potrzebujemy więcej, nie? Więc w drewnie w sumie tylko armatsu. A resztę do drzewa mamy, więc nie potrzeba. Dźwigi. No mamy HDS-y, czyli mamy dwa mule, tego Worona, Zixa, to tu starczy. Czy ta by się przydała? Nie wiem. To jest taka z tym dźwigiem do łapania metalu. Nie wiem, czy on jest w stanie na przykład wózek złapać i załadować. Jeżeli tak, to byłby spoko. Jeżeli nie, no to taki trochę bezużyteczny, bo mamy znowu worony, nie? I mule, które mogą to samo zrobić. Bajkala to nie chcę. O! A ten jest nowy. A czym ty się różnisz? 4, 3, 3, 4, 40, 21. 4, 3, 5, 5. O kurde, to ten jest lepszy. Trochę bardziej wielozadaniowy i lepsza przyczepność. Kurde, ale ten to jest gigant. 60 ton podniesie i 25,5 ma wysięgnik.
No, ten dźwig to jest kolos. A co on ma z tyłu za zapinkę? To się da użyć? Nie wiem co to, ale on ma... Ej, nie wiem co to z tyłu za zapinanie, czy to się da użyć? Powiedzcie, że on ma wyciągarkę z tyłu. Jeżeli tak, to ja go chcę. Dobra, ten ciężki żuraw mobilny jest spoko. Bo tego na razie nie widzę, nie? Bo go nie mam, ale ja też jestem jego bardzo ciekaw. I Wostok. To też jest jeżdżący dźwig. Heh, to tu jest więcej dźwigów w grze, z tego co widzę. No spoko, całkiem spoko. Mamy co tutaj jeszcze do kupowania. Bo tych pojazdów to ja nie wiem, po co mi na razie ten mól albo to coś. Jak wiecie co to robi i po co to jest, to napiszcie śmiało. Z góry mówię, odcinek jest wyprzedzony trochę nagraniem, więc mogłem tego dopiero później odczytać w komentarze, ale no mówię, zobaczymy. Musiałem nagrać, bo jadę teraz na wakacje, więc macie odcinki naprzód, nie? Ale niedługo wrócę, myślę. Jak już ten odcinek nagrywam, to już jest... No myślę, to będzie ostatni chyba przed wyjazdem, więc zobaczymy. No tak czy siak na razie nie wiem co kupić, mam tyle maszyn, że <laughs> ciężko powiedzieć co tu kupić. Jest taki wybór, że naprawdę ciężka sytuacja. Jest tu tyle do kupowania, że nie wiem, czy zwiadowcę na przykład, czy może ten wielkie centrum operacyjne, które jest potężne. Bo ono, jak widzę, ma jakąś funkcję, nie? Że ma właśnie dostęp do magazynu zasobów i to jest ciekawe, bo tego jeszcze nie miałem. Plus jest to kolos, kurde, na takich gąsienicach to on wszędzie przejedzie. I snorkel chyba ma do góry? Nie wiem, czy tu ma gdzieś snorkel, czy tam? Nie wiem, które to jest. Albo to jest snorkel? Nie, to jest do chłodnicy tutaj wlot. To chyba... Nie, to też nie są. A może to są snorkele? Szczerze nie znam się. Czy to są te? Te małe? Nie wiem. Nie wiem, nie znam się. No tak czy siak, nie wiem, zobaczymy, piszcie mi tam w komentarzach śmiało, co tam mam kupować do tego, bo nie wiem, ale to jest naprawdę wielki kolos. I ja sobie poczytam w razie co komentarze, co mi tam radzicie. No i jak coś, to będę się tym kierował, nie? Chyba że sam zdecyduję, ale zobaczymy. Tak czy siak, dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapeczkę w górę i widzimy się już w kolejnych odcinkach na nowej mapie. Także trzymajcie się i cześć.